Serwus, Mechu z tej strony. Słuchajcie widzowie, pewnie niektórzy z was wiedzą, bo pisałem o tym post. Zostałem zaproszony na eliminację do Mam Talent i tam stanęło na tym, że będę w 2,5 minuty jadł cheeseburgery z Maka. No i mam tam wyzwać Marcina Prokopa, który, że będę cheeseburgery z Maka <laughs> na czas jadł z Prokopem w telewizji. Ale wygląda na to, że to się naprawdę będzie działo. 16 grudnia jadę na casting. No i muszę tam napisać im, ile tych cheeseburgerów mają zakupić. Ja nigdy nie jadłem na 2,5 minuty cheese'ów. Nie mam pojęcia, ile im napisać, żeby tam przygotowali. No więc jestem pod McDonaldem i idę się sprawdzę. Tak myślałem. Kiedyś próbowałem jednego, mi tam kilkanaście sekund zajął. Wiadomo, że 10. będzie wolniej. Myślę, że może z 7 dam radę. W każdym razie kupię 10 na zapas. No i powiem wam, że naprawdę ciekawy jestem, jak mi to pójdzie. Napiszcie w komentarzu, ile zgadujecie, że się uda. 2,5 minuty cisy z maka. A ja idę po zamówienie. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Słuchajcie, nie byłbym sobą, jakbym nie zważył. Więc sprawdzimy. Kilo 100. To one tak są, nie? Że 110 gramów jakoś tak deklarują, czy nawet 109? Podręcznikowo. Starałem się szybko jechać, żeby nie były jeszcze totalnie zimne. Nie wiem, czy one będą w tym Mam Talent odwinięte, czy nie. No myślę, że to jest najmniej istotne, bo tam chodzi o show, żeby coś się działo. A wynik tak naprawdę nikogo tam nie obchodzi. Wodę mam tu do popijania. Timer. Dobra, widać, widać. Wodę mam, 5 sekund sobie doliczyłem. No to startuję.
Ach. No to, kurczę, tak jak strzeliłem, czyli te moje szacunki z reguły tak widzicie. Wszystko sobie analizuję, liczę, sprawdzam, porównuję. W miarę to się sprawdza. 7 obstawiałem, 7 się udało praktycznie równiutko, nie? Może 2 sekundy było po czasie, jak przełknąłem, ale z reguły na takich zawodach jak są w Ameryce oficjalne, no to jak już się do ust włoży, to się zalicza, nie? Więc nawet jakbym tak trochę to jeszcze pożył, według międzynarodowych stowarzyszeń byłoby to zaliczone. To 7 sztuk. Myślicie dobry, kiepski wynik? Ile to wychodzi? 156 sekund. To na 7 podzielić.
To będzie 21 sekundy na jednego, tak? Mniej więcej. 147 wtedy wyjdzie sekund. No to nie jest źle chyba, nie? Jeszcze wam widzowie pokażę. Dzięki waszemu hojnemu wsparciu, za które jestem dozgonnie wdzięczny, mogłem sobie pozwolić, kupiłem Action 4, nowszą kamerę. Wcześniej nagrywałem jedynkami. Teraz właśnie było nagrywane czwórką, a teraz dogrywam jedynką, bo mam dwie. Dajcie znać, czy zauważyliście dużą różnicę, że się zmieniło coś w obrazie. Na pewno zmienił się kąt, bo ustawiłem tu super szeroki, ale ciekaw jestem, czy zauważyliście, że jakość jest, czy kolory jakieś lepsze. A tą kamerę, jedną z dwóch, którymi nagrywałem, postanowiłem, że wyślę jednemu z was, jednemu z wspierających, który naprawdę od początku kanału mnie tak hojnie obdarował donatami, zwłaszcza kiedy w sumie na początku najbardziej tego potrzebowałem, żeby trochę się bujnąć. Tak pomyślałem, że się odwdzięczę. Walnę gdzieś tutaj na dole może jakiś podpis. Może kiedyś będę sławny, to będzie Graal, pierwsza kamera mecha. Poważniejsza, bo wcześniej jak mistrza i sami nagrywałem, ale tymi od ponad roku chyba nagrywam i dobrze się sprawdzałem. Świetne kamery. Ta jest trochę, nie wiem czy zobaczycie, wysłużona, tu trochę jest pęknięta. No ale zadanie swoje spełnia. Na pewno będzie pamiątka. Tak mogę się chociaż odwdzięczyć. Jakbym mógł, to chciałbym każdemu się z was odwdzięczyć, ale naprawdę tyle, co od was dostaję, to no, nie mam jak po prostu tego zrobić. Ale może tak sobie pomyślałem, chociaż symbolicznie, jak będę wyjeżdżał do innych miast, co się ostatnio też częściej zdarza, to może chociaż jakieś takie magnesiki na lodówki czy coś z tych miejsc, gdzie byłem, dla wspierających, jakbyście chcieli, to napiszcie. Coś takiego zorganizuję przy następnym wyjeździe. Dobra, podpiszę ją, pakuję i leci. Dziękuję jeszcze raz, naprawdę serdecznie. Bez was ten kanał by nie istniał. No i co, jak jesteście ciekawi, jak mi pójdzie starcie z Marcinem Prokopem na cheeseburgery, to koniecznie subik, lajka dajcie, komentarz jakiś dla zasięgów, żeby to się niosło. Nie wiem w ogóle, jak to będzie wyglądało, ja kamerę wezmę. Mam nadzieję, że uda mi się trochę tam zakulisowych jakichś rzeczy nagrać, żebyście zobaczyli w takiej mojej formie, tak jak mam w zwyczaju, troszkę vlogowo nagrywać. No ale dopuszczam taką możliwość, że będą kazali mi powyłączać, pochować kamery. To jednak telewizja, ale zobaczymy, może coś uda się pokazać. Także dzięki jeszcze raz, trzymajcie się. Cześć. Kupiłem specjalnie takiego cieniutkiego markera, bo tu mało miejsca. O, może to jakoś wyjdzie.
Jak kura pazurem. Ale jest. Niech służy.